Dzieciak, aha, yo, ej, ej. Znaczy dziś nie od dzieciak, wiesz o tym dobrze. To tu robi lepszy rapy niż ja, proste, co? Ja robię rap, cały czas robię proste. Zawsze dobrze, idę prostą drogą, cały czas ziomem. Nigdy się nie gubię, nie gubię się w tej drodze, rap proste. Mam taki styl, którego nigdy nie da się podrobić, proste. Ja wiem o tym dobrze, bo takie mam rapy proste. Bo jestem Jaro P K W, tak ci to powiem, yo. Znaczy dzisiaj ziomek, zacznij od dziś. Taki ja jestem, taki ty, możesz być ty. Jestem raperem i ja się dobrze ziomek, proste. Znaczy nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś. Nie od dziś, znasz mnie ziomek, ja wiem o tym dobrze, bo mój rap cały czas leci na mikrofonie proste. Cały czas leci i będzie leciał ciągle non stop, zacznij od dziś, nie od dziś, nie od dziś, ta. Lecę na tych bitach, zacznij od dziś, wiesz, że mieszkam. Wszystko to, co robię, to rap na bitych wersach, tak sobie rymuję ziom. Prosty ziomek, znasz nie od dziś, ja wyświecam przez prosty ziomek. Jak przechodzę przez miasto, to każdy mówi nawin co. To ja nawijam i się nie wstydzę tego, że nawijam co. Każdy zna mnie tutaj, no bo prosty ziomek. Dla mnie już wszyscy znają mnie, bo to, to, to dobrze ziomek, yo. Teraz ty znasz mnie dzisiaj ziomek, znasz mnie od dziś. Ja robię tutaj rapy, żeby był dobry kwit. Ja robię tutaj rapy, żeby znasz mnie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, ta. Nie od dziś, znasz mnie ziomek, wiesz o tym dobrze. Co tu robi lepsze rapy niż ja w Polsce, ta. Zacznij nie od dziś, od dziś, nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, ta, ta. Nie od dziś jestem raperem, cały czas robię to, bo nie od dzisiaj raperem, ja bym nie robił to, co? Jestem raperem, zacznij od dzisiaj proste. Ja wiesz, że masz telefon, to zadzwoń sobie do mnie proste. Pogadamy jak ziomek, pogadamy jak człowiek. Będzie fajnie, super pięknie, ja wiem o tym dobrze. No i od dziś do mnie możesz przyjść w każdej chwili proste. Na wino to ze mną, zapraszam serdecznie proste. Nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, znasz mnie typie. Jestem twoim kolegą, albo przyjacielem typie. Znasz mnie od dziś, wiesz jaki jestem? Jestem bardzo dobry, bo robię rap i dobry mam formę, ziomek, proste. Że nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś mnie znasz typie. Lecę na tych bitach cały czas, lecę na tych bity. Takie życie, robię rapy na ulicy typie, ta, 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 ta. Znaczy nie od dziś, jakbyś kupił pierwszy raz swoją płytę i chcesz kupić drugi raz jeszcze jedną płytę, bo ci się podoba, jarasz się ją. Wiem o tym dobrze, znaczy nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś. Wiesz o tym dobrze, bo wiem o tym, ja też dobrze o tym wiem, żebyś chciał ze mną piątkę zbić, wiem, bo znaczy nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, nie od dziś, ta. Skręt, skręt!